Dzień dobry, posmakuj. Ekstra, że jesteś na moim kanale. Dzisiaj zrobię dla Ciebie pierogi z jagodami. Będzie do tego jeszcze sos miętowo-cytrynowo-miodowy. Oglądaj! Dzisiaj mam przyjemność dla Was przygotować danie bardzo proste. Pierogi. Pierogi sezonowe, pierogi z jagodami, do których dołączę sos jogurtowy z miodem, z cytryną, z miętą. Pierogi znane tak naprawdę na całym świecie. Do Polski przewędrowały gdzieś w trzynastym wieku z Chin, ale występują w kuchni ukraińskiej, rosyjskiej, włoskiej, meksykańskiej, indyjskiej. Wy też na pewno wszyscy znacie pierogi. Mam ciasto pierogowe już przygotowane. Na moim kanale znajdziecie przepis na ciasto pierogowe. Odkrawam część. Nie za dużo mąki, czyli tak naprawdę mączymy spód na górę, nie posypujemy zbyt wiele mąki. Pozostałą część ciasta przykryłem sobie papierem. Delikatnie przewracasz raz na czas jakiś na drugą stronę. Co do ilości jagód i do jakości. Spróbuj Twoje jagody, czy one potrzebują na przykład cukru, czy nie. Ja do swoich nie będę potrzebował cukru, dlatego że zrobię słodki sos i one są stosunkowo e, słodkie, więc jeśli Ty będziesz potrzebował cukru, to po prostu dodaj sobie cukru do jagód. Zwróć uwagę na to, żeby to ciasto było naprawdę cienkie, bo smak farszu i smak pieroga i jakość pieroga poznasz po tym, jak cienkie jest ciasto. Im ciasto jest cieńsze, tym jest lepsze. Zwróćcie też uwagę, że jagody są bardzo zdrowe, pomagają na choroby oczu, są przeciwnowotworowe, poprawiają elastyczność naczyń krwionośnych, zawierają takie witaminy jak A, B, C, P P. Dobra, moje ciasto już powinno być w miarę. Zwróćcie też uwagę, żeby to ciasto nie było zbyt cienkie, żeby to nie był taki papier, dlatego że ten farsz nie jest taki stabilny, nie jest taki stały, na przykład jak z mięsa albo z białego sera, bądź też jakiś z kapusty, więc ciasto nie może być zbyt cieniutkie. Mam przygotowaną szklankę do wycinania. Wycinam krążki.
Paweł, omówmy sobie, co się teraz wydarzy.
Będzie najważniejszy moment. Będziemy faszerować pierogi i kleić je. Pieroga z jagodami można poznać po tym, jak cienkie jest ciasto, ale też po tym, ile jagód jest w środku, więc starajcie się, żeby tych kulek było jak najwięcej. Proszę bardzo, jeśli Wam się za bardzo lepi, namoczcie palce w mące, delikatnie przekręćcie. Ja dzisiaj robię takie pierogi. Proszę Maćku, pokaż kochanym widzom, jak wygląda pieróg z jagodami. Jak ta falbana.
Pierogi sklejone wrzucam do osolonego wrzątku. Oczywiście o wiele większa ilość wody w stosunku do pierogów, żeby nie przerwać gotowania. Możemy zwiększyć płomień. Wrzucam, delikatnie mieszam. Jak wypłyną i się zagotują, daję im jakąś minutę, dwie. To jest cieniutkie ciasto, owoce nie potrzebują jakiejś dużej e, obróbki termicznej i mamy gotowe pierogi. Zajmę się w tym międzyczasie przygotowaniem sosu e, na bazie jogurtu greckiego. Jogurt grecki, dziesięć procent tłuszczu, do tego skórka z cytryny. On już posiada swoją kwaskowość, tak samo jagody, więc soku tutaj nam nie potrzeba kwaśnego. Kilka liści mięty, no dokładnie dwie gałązki mięty i poszarpię do sosu na mniejsze części. Miód. Tego miodu możemy troszeczkę więcej dać, dlatego że nie dawaliśmy w ogóle cukru do, do jagód. Mm. Pięknie pachnie. Aromat cytryny, mięty jest naprawdę zniewalający. Na pewno bardzo dobrze skomponuje się z pierogami jagodowymi. Mm, super, wystarczająco, ekstra. Cytrynowe, miętowe, słodkie i lekko kwaśne. Ekstra. Przygotowuję danie do wydania, pierogi są już gotowane. Na spód dodam trochę sosu i już na talerzu lądują pierogi. Słuchajcie, nie da mi, muszę spróbować chociaż jednego pieroga, jak będzie się komponował. Zobaczcie, bardzo cienkie ciasto, no prawie kurczę jak papier, czyli to, o co mi chodziło, zostało zrealizowane. Piątka. A czy będzie piątka z plusem, z sosem? Myślę, że powinna być. Mm. Pycha. Miętowe, cytrynowe, lekko kwaśne, dobrze słodkie, cieniutkie ciasto, które w ogóle nie czuć. No, petarda. Drodzy moi, koniecznie zostawcie suba, lajka i napiszcie, czy zrobiliście te pierogi. Polecam Wam, wyszły ekstra. Do zobaczenia i cześć! A jeśli chcesz inne pierogi, kliknij tutaj.